Misiu, dlaczego ty się tak zachowujesz? Powiedz pani, powiedz. Misiu, jeść? Mam jeść dać? Ale ty przecież dzisiaj już jadłaś. Misiunia, powiedz pani. Misiu, jeszcze jedną porcję, tak? Rozumiem. Ale już jest dwudziesta pierwsza, już nie jemy o tej porze. Nie jemy, Balbinko, zostaw to. Misiu, no sama pomyśl. To jest dobra pora na jedzenie? Misiulku, Misiulku, będziemy jeść jeszcze, tak? Jednak? No to poproś jeszcze raz i może się zdecydujemy. Jeszcze raz dla cioci Marzenki zaszczekaj. Dlaczego ty mi na kapcie stajesz? Misiulku, poproszę. Hał? Misiulku?